Witam Państwa w dzisiejszym wydaniu magazynu Liga Max. Za nami siódma kolejka spotkań w piłkarskiej trzeciej lidze. Najważniejsze wydarzenia w Koszalinie. O tym, co się działo w naszym regionie, będę dzisiaj rozmawiać z moim gościem, a jest nim Daniel Wojciechowski, Gwardia Koszalin. Witam Pana.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Wszystkie oczy zwrócone na mecz derbowy w Koszalinie. No i trzeba przyznać, kibiców sporo, emocji sportowych sporo i tak chyba jak przystało na derby, te derby wyglądały.
No można tak powiedzieć, dla nas niestety nieszczęśliwe, no bo przegraliśmy i nie jesteśmy zadowoleni z tego rezultatu.
Dwie drużyny koszalińskie w czubie ligowej klasyfikacji. Przed tym meczem obie ekipy miały po 11 punktów. Zatem to nie tylko chodziło o prestiż, ale też o wynik sportowy i awans w ligowej klasyfikacji, nawet na pozycję lidera.
No tak się tabela ułożyła, że gdybyśmy my wygrali, byśmy byli teraz praktycznie liderem, wygrał Bałtyk, Bałtyk jest, można powiedzieć, liderem, no i jest tak.
Obie ekipy tak naprawdę skoncentrowane na różnych taktykach. Zespół ciężar zdobywania bramek w Bałtyku spoczywa na skrzydłowych. W Gwardii do tej pory głównie bramki zdobywa napastnik. Jeżeli chodzi o defensywę, mniej więcej wygląda to podobnie, chociaż troszeczkę więcej tych bramek było po stronie Bałtyku. Przed tym meczem ciężko było tak naprawdę wskazać faworyta.
No dokładnie tak, myślę, że oba zespoły, Bałtyk jak i my, jesteśmy bardzo podobnymi do siebie zespołami. No i można powiedzieć, że niuanse decydują w niektórych momentach, która drużyna odniesie zwycięstwo. No, w tym meczu na naszą niekorzyść niestety Bałtyk wygrał i
Przed tym spotkaniem i w ogóle przed sezonem tak obie strony, jeżeli chodzi o Gwardię i Bałtyk, mówiły to jednak, jeżeli chodzi o Bałtyk, mówili, że Gwardia się najbardziej wzmocniła. Z drugiej strony z trenerami, z działaczami Gwardii mówiło się, że to Bałtyk jednak pozyskał największe wzmocnienia przed tym sezonem. Jaka jest tak naprawdę sytuacja?
ciężko mi powiedzieć odnośnie transferów w Bałtyku, bo ja osobiście nie interesowałem się też, skupiałem na tym, co u nas się dzieje w drużynie, w klubie, a nie co po stronie Bałtyku, także mi się wydaje, że drużyny są bardzo podobne i transfery na pewno, czy Bałtykowi udał się na pewno transfer strzelca bramki pierwszej, no robi tam przewagę, różnicę robi naprawdę, jest to zawodnik wyróżniający się w tamtym zespole, ale do nas też doszło kilku nowych, bardzo ciekawych zawodników. Także myślę, że oba zespoły są podobne do siebie.
Ile jest w tym prawdy? Trochę tak mówiło się po cichu, że spotkanie na Andersa to jest taki mecz o to, która z drużyn będzie mistrzem jesieni w tym sezonie.
Myślę, że za wcześnie po tym meczu mówić, kto tutaj będzie liderem, mistrzem jesieni. Jeszcze jest dużo spotkań, także no, będziemy mogli porozmawiać na ten temat po zakończeniu rundy jesiennej.
Przed nami skrót spotkania z derbowego w Koszalinie pomiędzy Bałtykiem a Gwardią, na który serdecznie zapraszam. W siódmej kolejce spotkań najważniejszym wydarzeniem były derby Koszalina. Bałtyk Stroje Białe podejmował Gwardię. Zanim do spotkania doszło, odbyła się miła uroczystość. Karierę zawodniczą zakończył Marcin Cinek-Ignaszewski. Działacze klubów koszalińskich, a także piłkarze podziękowali Ignaszewskiemu za wieloletni wkład w rozwój koszalińskiego futbolu. Pojedynek od początku miał wyrównany przebieg, mało było składnych akcji. Na pierwszą składną akcję musieliśmy czekać do 15 minuty. I od razu zakończyła się golem. Ziętarski do Mateusza Kołodziejskiego i ten zdobywa bramkę na 1-0. Bałtyk od 15 minuty prowadził z Gwardią. 3 minuty później mogło być 2-0. Miklasiński, Wiśniewski, piłka trafia do Adriana Rząsy, ten uderza i na posterunku Sebastian Fabiański, golkiper Gwardii. Gwardziści nie byli w stanie skonstruować żadnej ciekawej akcji przez pierwsze pół godziny gry. Pierwsza dogodna okazja gości, dośrodkowanie Damian Miętek, Jacek Magdziński, strzał jednak zablokowany przez Barnika. W odpowiedzi Rząsa z dystansu, tym razem bez problemu broni Sebastian Fabiański. Kolejna akcja Bałtyku, dośrodkowanie Kołodziejskiego, Wiśniewski źle trafia w piłkę i z tej akcji gola nie było. Końcówka pierwszej części spotkania należała do gwardzistów. Miętek do Słowińskiego, tę sytuacji sam na sam przegrywa z Dulewiczem. Gwardziści przejmują futbolówkę, nie koniec akcji, jeszcze uderzenie Damiana Miętka, piłka przelatuje obok bramki. Jeszcze lepsza okazja gwardzistów. Damian Miętek i fatalnie przestrzelił. Po pierwszej połowie Bałtyk prowadził 1-0. Od początku drugiej części dłużej przy piłce utrzymywała się Gwardia. Więckowski dośrodkowanie do Miętka, ten jednak uderzenie czysto, piłka poleciała obok bramki. Rzut rożny Tsubasa Nishi. Wojciechowski trafia barkiem w piłkę i futbolówka przeleciała nad bramką Bałtyku.
Problemu ze skutecznością przy rzutach rożnych nie mieli za to gospodarze. 65. minuta, Szymana dośrodkowanie, Mateusz Wiśniewski i gol na 2-0. 4 minuty później ponownie staje fragment gry dla Bałtyku. Dośrodkowanie w pole karne, Barnik instynktownie broni Fabiański. Akcja przeniosła się na drugą stronę boiska. Tsubasa Nisi blokowany przez Marcina Chyłę. W końcówce spotkania gwardziści również przeważali. Magdziński zgrywa do Barbosy, ten uderza nie do obrony i od 88 minuty jest już 2-1. Gwardziści mieli jeszcze okazję do tego, by wyrównać stan rywalizacji w doliczonym czasie gry. Tracjak do Słowińskiego, ten uderza, piłka przelatuje obok bramki. Ostatecznie Bałtyk pokonał Gwardię Koszalin 2-1. Spotkanie praktycznie od początku dla was się ułożyło odpowiednio. Strzeliliście szybko bramkę, do końca spotkania w zasadzie kontrolowaliście przebieg gry, choć Gwardia też miała swoje sytuacje.
Myślę, że bardzo dobrze ułożyło się nam to spotkanie. Akurat bardzo fajna akcja, super dogranie Roberta Ziętarskiego i udało mi się tam zmieścić tą piłkę przy słupku. Aczkolwiek no, zostawiliśmy tutaj na pewno dużo zdrowia, serducha dużo włożyliśmy w to spotkanie i myślę, że no, wynik jest satysfakcjonujący.
Mecz ułożył się dla Bałtyku, bramka na początku zdobyta, w zasadzie w jakiś sposób ustawiła to spotkanie, choć trzeba powiedzieć, że Gwardia miała mnóstwo sytuacji, by ten stan i ten wynik zmienić, jednak to Bałtyk dzisiaj cieszy się ze zwycięstwa.
<laughs> No tak. Liczy się to, co świeci, że tak powiem. Bałtyk strzelił jedną bramkę więcej od nas, w związku z tym wygrał spotkanie. Nieważne, ile mieliśmy tych sytuacji, ważne, żeby je wykorzystać, a niestety dzisiaj jakby piłka mijała światło bramki Bałtyku. No i to oni się dzisiaj cieszą ze zwycięstwa. No ale cóż, gramy dalej. Rewanż na wiosnę, przed nami kilka meczy jeszcze w tej rundzie, także okaże się na koniec rundy, czy na koniec sezonu, kto jest lepszym zespołem w Koszalinie.
W zasadzie pierwsze 20 minut to taki trochę chaos na placu gry z jednej i z drugiej strony, sporo przypadkowości. Dopiero tak powiedzmy od 30 minuty Gwardia zaczęła w jakiś sposób utrzymywać piłkę przy sobie i stąd te sytuacje.
W trakcie meczu zmieniliśmy taktykę, jakby dla widowiska dobrze, że padła ta bramka. Dla nas troszeczkę gorzej, bo jakby musieliśmy przestawić taktykę, gdzieś tam braliśmy to pod uwagę, że tak może być. Zaczęliśmy grać piłką, Tak jak powiedzieliśmy sobie wcześniej, stworzyliśmy sobie parę sytuacji. Szkoda, że te dwie niewykorzystane stuprocentowe moim zdaniem sytuacje do szatni też inaczej by było po przerwie. No ale było jeszcze całe 45 minut, tak? Próbowaliśmy, próbowaliśmy, próbowaliśmy. Nadzieliśmy się na stały fragment gry. Ku naszemu nieszczęściu Wiśniewski Mateusz gdzieś tam się odblokował po jakimś czasie. Strzelił piękną bramkę głową. No ale co, no dalej próbowaliśmy, dalej próbowaliśmy. Bramkę, którą strzelił Barbosa, troszeczkę za późno. Zbyt mało czasu było jeszcze, chociaż sytuacja Słowińskiego na koniec spotkania jeszcze mogła gdzieś tam pokrzyżować szyki Bałtykowi i gdzieś tam jeden punkt by został po naszej stronie.
Spotkanie dostarczyło sporych emocji. W zasadzie w jakiś sposób ułożyło się dla was, bo już na samym początku zdobyta bramka w zasadzie ustawiła wam taktykę na kolejne minuty i ta taktyka przyniosła efekt.
Znaczy taktyka jest zawsze spowodowana pewnymi czynnikami. No u nas nie ma co się oszukiwać, zabrakło Fiołka, Gwardia nie zgodziła się na przełożenie meczu na godzinę 14. Zabrakło nam świeżości i zdrowia, bo pewnie część ludzi o tym wiedziała, część nie, ale dzisiaj Duszkiewicz, Rudziński i Szymala zagrali po praktycznie 5 dniach leżenia w łóżku z gorączką, tak? Do tego Waleszczyk wrócił po dwutygodniowej kontuzji. Miałem na ławce samych młodzieżowców, dlatego stąd posadziłem na ławce Marcina Chyłę, żeby mieć możliwość zmiany i Łukasza Wiśniewskiego, że wiedziałem, że te siły musimy rozłożyć. No piękna bramka Kołodziejskiego. Gwardia w pierwszej połowie zagrała zbyt defensywnie i nie otworzyła się, bo liczyła na kontry. Ja wiedząc o tym, że Gwardia tak gra do tej pory i punktuje, no zagraliśmy tak, a nie inaczej. Piękna druga bramka po stałym fragmencie gry, powiem nieskromnie, innym niż do tej pory i to przyniosło efekt. Cieszę się, że Mateusz Wiśniewski się odblokował w najważniejszym chyba momencie, mam nadzieję dla niego i już tak będzie dalej. Ale no drugą połowę Gwardia oczywiście zdominowała. Ale czy miała takie sytuacje czyste? No 2, 3 jakieś tam były strzały, nam się broniło, no prowadzimy 2-0, no trudno, żebyśmy się otworzyli, mając do zmiany 17-19-latków, którzy trochę zabrakło cwaniactwa, bo wychodziliśmy 5 na 2, dwa razy wyszedł dobrze Marcin Chyła, Paweł Łysiak mu nie zagrał. Ale po to są takie mecze, żeby ten chłopak się uczył pewności siebie i dał taką zmianę, no nie taką jakbyśmy chcieli. Do tego wszedł jeszcze i później Kamil Wiśniewski, też młody chłopak. Takie mecze dla nich na pewno są bardzo ważne, ale nam spowodowało to, że straciliśmy bramkę, no piękną bramkę Barbosy na 2-1. Drzemka zmęczonych środkowych pomocników, bo Ziętarski z konieczności, że Waleszczyk i Duszkiewicz, no Duszkiewicz praktycznie w 20 minucie już umarł, no ale to były derby mecz dla niego, więc chciałem, żeby zagrał. No i wynik końcowy 2-1, emocji w końcówce, emocji przez cały mecz, oby takich derbów było więcej, ale więcej cwaniactwa trochę od mojego zespołu wymagam. Mam nadzieję, że tego cwaniactwa nabiorą młodzi zawodnicy typu właśnie Łysiak. Tak jak powiedziałem wcześniej, no wyprowadzamy kontrę, do tej pory tak dogrywał, teraz jakoś tak bardzo wystraszony, ale te mecze chyba najlepsze przed nim i tego mu życzę i cieszę się, że młodzi zawodnicy weszli, mecz wygrany, 3 punkty, to jest liga, to jest chyba dzisiaj najważniejsze.
No to mówiliśmy dzisiaj przede wszystkim o zawodnikach ofensywnych, ale w defensywie Rudziński był wszędzie.
Dulewicz dzisiaj też praktycznie w końcówce pierwszej połowy wyciągnął niesamowitą akcję i też przez cały mecz spisywał się nieźle, czyli ta formacja defensywna w waszej drużynie spisywała się dzisiaj się dobrze.
No tak, no bez kapitana zespołu, bez możliwości zmian, bo na ławce miałem samych ofensywnych zawodników. Jeszcze jedną rzecz dodam, no to był mecz Maćka Dulewicza. Mam nadzieję, że na przełamanie, aczkolwiek już wcześniej dawał już w Chemiku Police przy 0-0 wybronił sytuację sam na sam. Dzisiaj wszystko zgarniał w polu karnym, obronił sam na sam, tak jak wspomniałeś. To był dzisiaj pewny punkt zespołu i mam nadzieję, że tak będzie do końca rundy i Maciek na to zasłużył. Dla mnie dzisiaj Dulewicz był w ogóle man of the match, że tak powiem.
Trener Polakowski powiedział, że man of the match był Maciej Dulewicz i chyba trochę sporo w tym prawdy.
No, wybronił kilka sytuacji, ale myślę, że to my zrobiliśmy bohatera z bramkarza, a no, strzelaliśmy w niego po prostu, nie szukaliśmy jakichś takich rozwiązań, troszkę zabrakło takiej zimnej krwi w sytuacjach.
Rzut rożny wykonany przez Bałtyk idealny, bramka zdobyta przez Mateusza Wiśniewskiego, też ten zawodnik się odblokował. Ty w sumie też miałeś taką sytuację, w której mogłeś podobną bramkę zdobyć.
No dokładnie. Bałtyk bardzo dobrze wykonywał te stałe fragmenty, mają dosyć rosłych zawodników, chyba nawet wyższych od nas. No ja też miałem sytuację, mogłem się lepiej zachować, aczkolwiek nie widziałem tej piłki, ona spadała zza pleców, zawodnik wyskoczył przede mną i no powinienem się spodziewać, no ale zaskoczyła mnie trochę ta piłka.
No, zaskoczony raczej nie był Damian Miętek przy swojej sytuacji sam na sam z Dulewiczem. Tak naprawdę mógł się zapytać bramkarza, w który róg chce i zabrakło troszeczkę.
No zabrakło tej zimnej krwi na pewno Damianowi, ale myślę, że w kolejnych meczach będzie wiodącą postacią naszego zespołu.
Można powiedzieć, że także Ulder Barbosa w jakiś sposób się przełamał w tym spotkaniu. Bramka naprawdę niesamowita, zdobyta z dystansu. I to jest pierwsza bramka tego gracza w barwach Gwardii.
Dokładnie tak, bardzo, bardzo ładna bramka. Ulder wszedł, zrobił różnicę, pomógł nam naprawdę, jest takim ruchliwym zawodnikiem, potrafi zrobić przewagę, no, uderzył bramkę, szkoda, że ta bramka tak późno i mało tego było czasu, żeby po prostu jeszcze próbować. Próbowaliśmy, no ale nie udało się niestety.
Trener Tadeusz Żakieta tak troszeczkę tonował emocje po tym spotkaniu, wcale nie był jakiś tam mocno wściekły po pojedynku derbowym. Mówi, jeszcze kilka kolejek zostało do końca tej pierwszej rundy, a także rewanż na wiosnę, zatem jeszcze zespół pokaże, na co go stać.
Dokładnie tak, jeszcze zostało sporo tych meczy, także no, zobaczymy po prostu, w którym miejscu będziemy na koniec tej rundy, także no, wtedy będziemy mogli wyłonić nawet, która drużyna tutaj z Koszalina jest lepsza.
Za nami siódma kolejka spotkań. Sporo się działo. Popatrzmy na wyniki, tabelę, a także zapowiedź kolejnej serii spotkań.
Oto komplet wyników siódmej kolejki spotkań w piłkarskiej trzeciej lidze. Bałtyk wygrywa z Gwardią 2-1. W drugim meczu derbowym Kotwica lepsza od Leśnika. Zwycięstwo Kotwicy 4-2. Polonia Gdańsk pokonała lidera zmagań 1-0. To super niespodzianka. Polonia przed tą kolejką była na ostatniej pozycji, a Drawa na pierwszej. Kaszubia Kościerzyna pokonała Arkę 2 Gdynia 2-1. Lechia 2 Gdańsk lepsza od Pogoni 2 Szczecin 8-2. Kartuzja Kartuzy zremisowała starcie z Chemikiem Police 1-1, bez bramek w starciu Pomorza z Energetykiem i Bałtyk Gdynia wygrał na wyjeździe z Koralem Dębnica 4-0. Mamy nowego lidera, Bałtyk Koszalin na pierwszym miejscu z dorobkiem 14 punktów, tyle samo ma Drawa Drawsko-Pomorskie i Kaszubia Kościerzyna, 12 punktów Lechii 2 Gdańsk, po 11 mają Chemik Police i Gwardia Koszalin, 10 punktów Kotwicy i Pomorza. Pogoń 2 Szczecin również ma 10 punktów, po 9 Bałtyk Gdynia, Kartuzja Kartuzy, 8 punktów Leśnika Manowo, 7 ma Energetyk Gryfino, 5 punktów Polonii Gdańsk, 4 Arki 2 Gdynia i 3 Korala Dębnica. W ósmej kolejce spotkań Gwardia Koszalin zmierzy się na własnym boisku z Kartuzją Kartuzy. Bałtyk natomiast wyjedzie na mecz na szczycie ligowej klasyfikacji do Drawska Pomorskiego, gdzie zmierzy się z Drawą. Leśnik podejmuje Kaszubię, Pomorze Potęgowo zmierzy się z Kotwicą Kołobrzeg, Chemik Police z Lechią 2 Gdańsk, Pogoń 2 Szczecin z Koralem Dębnica, Energetyk Gryfino z Bałtykiem Gdynia i Arka 2 Gdynia podejmuje Polonię Gdańsk. O tym, jak ta liga jest wyrównana, świadczy wynik spotkania pomiędzy Polonią Gdańsk a Drawą Drawsko-Pomorskie. 1-0 zwycięstwo Polonii. Ostatniej drużyny w tabeli z pierwszą Drawą.
No, wynik na pewno jest zaskoczeniem, aczkolwiek ta liga jest tak wyrównana, że naprawdę tu każdy z każdym może wygrać i tak się stało w tym meczu.
Obok waszego spotkania w tej samej kolejce był mecz derbowy w Kołobrzegu. Kotwica mierzyła się z Leśnikiem Manowo. Leśnik, powiedzmy tak, na fali. Kotwica zdecydowanie w odwrotnym kierunku, choć miała już na swoim koncie zwycięstwo w poprzedniej kolejce z Arką 2 Gdynia, to jednak no, trudno było tak do końca wskazać, co się w tym meczu może wydarzyć. I Leśnik, który dysponuje najmocniejszą do tej pory, najmocniejszą defensywą, jeżeli chodzi o stracone bramki, stracił aż 4 gole w Kołobrzegu.
No na pewno troszkę tutaj jest ten wynik jakimś zaskoczeniem. Ja myślałem osobiście, że po prostu skończy się tam może różnicą jednej bramki, a tutaj aż 4 Kotwica strzeliła. No każda seria też się kiedyś kończy, tak? I Kotwica grała słabiej przez ten okres. No teraz może to był mecz taki na przełamanie i teraz będzie grała już lepiej, a Leśnik, no miejmy nadzieję, że też się jeszcze przełamie w przyszłym meczu i wygra spotkanie i będzie ciekawie.
Zespoły rezerw Lechia, Pogoń i tutaj wynik hokejowy 8-2. No chyba nikt się nie spodziewał, że aż taka przepaść dzieli te drużyny, a tu jednak aż tyle bramek.
No na pewno ten wynik też jest sporym zaskoczeniem.
Nie wiem dokładnie, jakie były składy, po prostu czy Pogoń miała jakieś wzmocnienia z pierwszego zespołu, czy tylko byli samymi juniorami. No widocznie chyba młodość w drużynie ze Szczecina nic nie zrobiła w tym meczu, także no 8 bramek strzelić to tylko tutaj naprawdę czapki z głów dla zespołu z Gdańska.
Przed Wami spotkanie z Kartuzją Kartuzy, zespół, który do tej pory tak no, punktuje w każdym praktycznie spotkaniu. 2 porażki, 3 remisy, 2 zwycięstwa, ale tak naprawdę i mało traci, i mało strzela. To taki zespół, który no, przede wszystkim koncentruje się na defensywie. Trudno z takim rywalem walczyć.
No na pewno tak, zespół Kartuzji jest solidnym, solidnym zespołem. On chyba cały czas jest tutaj w tej trzeciej lidze, jeszcze spadku nie zanotował, także no doświadczony zespół, ciekawy, piłkę też w miarę ciekawe grają, wyniki mają też interesujące, także no ciekawe spotkanie może być.
Na tym szerokim, wielkim boisku Gwardii to przewaga będzie po waszej stronie.
No miejmy taką nadzieję, musimy wygrać to spotkanie, tutaj nie ma żadnych wątpliwości i będziemy na pewno się starać.
Przed nami 8. kolejka spotkań, za nami 7. Wiele się działo w tej 7. serii spotkań. W następnej zapewne również się będzie działo. O tym będziemy mówić w następnym programie Ligi Max. Moim Państwa gościem był dzisiaj Daniel Wojciechowski, Gwardia Koszalin. Dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo.
A Państwa zapraszam na kolejne wydanie w przyszłym tygodniu.